Mmm, wygląda na to, że wczorajsza burza i wiatr spowodowały trochę zniszczeń w naszym mieście. Biedny baron jest uwięziony. Przygniotło go te drzewo. Tam jest Henry, ale czemu on się nie rusza? Wykoleił się i zaraz wpadnie do rzeki. O, a tu jest Tina. Chyba całe nasze miasto ma dzisiaj kłopoty. Ta sytuacja będzie wymagać specjalnej pomocy. Hej, Teddy, w naszym mieście panuje chaos po wczorajszej burzy. Pomożesz Trojowi uratować Henry'ego, Tinę i Barona?
Super lokomotywa Troy uratował cię. Czas na następną akcję, Troy. Już dobrze, baronie. Super lokomotywa Troy przyjechał, żeby cię uratować. Teraz nasz Lord Baron może dotrzeć do domu. Dobra robota, Troy. Pozostał tylko jeszcze jeden mieszkaniec do uratowania. Masz lęk wysokości? Ale nic się nie martw. Troy już tu jedzie, żeby cię uratować. Te zadanie będzie wymagało super siły, super pociągu, żeby wybawić Henry'ego z tarapatu. Wow, to jest bardzo niebezpieczne. Ktoś może się znowu wykoleić i spaść do wody. Dobra robota, Troy. Do zobaczenia następnym razem. Hej, Taylor. Mmm, jak to pięknie pachnie. Co pieczesz? Ciasteczka na imprezę urodzinową? Fenomenalnie.
Włączymy piecyk? Czy coś nie tak? Piec nie działa. O nie! Lepiej zawiadommy lokomotywę Troja. Może on nam pomoże? Hej, Teddy! Piecyk Taylora jest zepsuty. Czy ty i Troy moglibyście jakoś pomóc? Tak? Doskonale! Będziemy musieli przerobić Troja w coś specjalnego, tak żeby Taylor mógł zrobić swoje ciasteczka na czas. W jaki rodzaj pociągu przetransformujesz go?
La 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 la.
W pociąg piec?
Haha.
Wow! Zróbmy to! Czy to jest piecyk?
La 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 la. Aha.
Doskonale! A to jest pas? To na pewno się przyda. Wąż? Hmm, ciekawe do czego użyje go Troy? Już nie mogę się doczekać. Troy, wyglądasz klawo w dechę. Ruszajmy. Zobacz, Taylor, tam jest Troy.
Nie mamy za dużo czasu, chłopaki. Taylor musi dostarczyć te ciasteczka na imprezę urodzinową dzisiaj. Czy twoje ciasteczka są gotowe? Doskonale. Czy to już wszystko? Nie? Co jeszcze musimy zrobić? Polukrować nasze ciasteczka? Dobry pomysł, tylko jak to zrobimy? To po to jest ten wąż. Dziękujemy, Troy, świetna robota. Mam nadzieję, że ciasteczka będą smakować twoim przyjaciołom. Pa, Troy! Hej, chłopaki, myślę, że obudziliście Troja. O czym śnił Troy? Nie pamiętasz? Hej, a wy o czym się kłóciliście? Henry próbuje cię przekonać, że magia jest prawdziwa? Hej, Troy, ty lubisz magię, prawda? Może pokaż coś Byronowi, co go przekona? Możesz pojechać do Tediego, żeby cię przetransformował. Doskonale, zatem jedźmy. Hej, Teddy. Troy chce przekonać Byrona, że magia jest prawdziwa. Czy mógłbyś nam pomóc? Dzięki tym magicznym kartom na pewno będzie to łatwe.
Różdżka? Fantastycznie! Ale potrzebujesz jeszcze kilku rzeczy, żeby wyglądać jak magik. Teraz wyglądasz jak prawdziwy magik. Czy jesteś gotowy na pokaz? Co to takiego, Teddy? Masz sekretną rzecz dla Troja? Wow, nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co jest w środku. Czy jesteśmy już gotowi, Teddy? Doskonale. Dziękujemy ci za pomoc. Hej, przyjaciele, czy jesteście gotowi na magiczny show? A więc przygotujcie się na magię! Całkiem imponujące, prawda, Byron? Może jeszcze jeden triczek, Troy? Wybierz kartę, Byron. Tylko nie pokazuj ją Trojowi. Okej, teraz ją zapamiętaj. I połóż ją z powrotem. Byron, czy to jest właśnie ta karta, którą wybrałeś? Nie? A może ta? Hej, Troy, w tym pudełku może być coś, co może ci pomóc. Wypowiedz magiczne słowa, Troy. Hej, Byron, coś nie tak z twoim kapeluszem? Czy to ta karta? Haha! Myślę, że teraz możesz uwierzyć w magię. Dobra robota, Troy. Byron teraz wierzy w magię. Ale to nie był prawdziwy trik, prawda? To będzie nasz sekret magików. Okej. Do zobaczenia później, przyjaciele. Dziękujemy za pomoc, Teddy. Pa, pa!
Hej, Joe! Szukasz drogi na mapie? A, dostarczasz paczki? O, o! Co się stało ze światłami? Betty, uważaj!
O! O!
Wszystko w porządku?
O!
Zobaczcie, nadjeżdża Troy. Może on nam pomoże. Hej, Troy! Światło na ulicach zgasło zaraz po tym, jak wybuchły korki. Czy mógłbyś rzucić na to okiem? Dobry pomysł. Zobaczmy się z Teddy. Niebawem wrócimy, przyjaciele. Hej, Teddy! Wow, to brzmi nieźle.
Ha ha.
W naszym mieście jest awaria prądu. Czy mógłbyś coś z tym zrobić?
Yahoo!
Musimy szybko naprawić światła. Czy masz jakiś pomysł?
Ha ha.
Doskonale. Dziękujemy, Teddy. Zaczynamy.
Hmm. Ooh.
Żarówki?
Ha ha. Oh. Wow. Mm-hmm.
Wow, Troy! Jesteś pociągiem elektrykiem! Ruszajmy do akcji!
Aha.
Przyjaciele, Troy wrócił i jest teraz elektrykiem.
<laughs>
Okej, sprawdźmy teraz te żarówki. Dasz radę naprawić ten kabel?
<laughs>
Hurra! Udało się!
Ma, ne.
Pa, Betty! Teraz możesz dostarczyć te paczki, Joe! Dziękujemy za pomoc, Troy. Znowu nas uratowałeś. Ciekawe, co Troy zrobi w następnym odcinku.